Dzień dobry i zapraszam Cię na poranny stretching. Połóż się na macie, ułóż ramiona wzdłuż ciała, ugnij nogi w kolanach, ustaw stopy i kolana na szerokość bioder i powoli przenosimy kolana raz na prawą, raz na lewą stronę. Przenieś ramiona szeroko do boku, dłonie na wysokości barków i z wydechem skieruj kolana jeszcze dalej do boku, skręcając razem z kolanami biodra w bok. Łopatki są przyklejone do maty. Wdech na środku, z wydechem skręt. Wdech nosem i wydech ustami. Ruch jest płynny i spokojny. Wydech i wdech. Zatrzymaj teraz na środku i powolutku przyciągnij kolana do klatki piersiowej. Wykonamy teraz krążenia kolanami sześć razy w jedną stronę. Przyciągaj uda jak najbliżej do brzucha, kolana w kierunku klatki piersiowej. Głowa luźno, ciężko leży na macie. Zacznij teraz krążenia w drugą stronę. Wdech nosem i wydech ustami. Zatrzymaj się po środku, opuść stopy, przenieś kolana szeroko do boku, wyciągnij ramiona do tyłu, wdech. Z wydechem przenieś ramiona w przód. Długi wdech, nosem pociągnij ramiona daleko do tyłu za głowę. Wydech ustami, powoli przenieś ramiona do przodu. I powtórz wdech. Z wydechem zatrzymaj ramiona z tyłu, rozciągnij boki tułowia. Powolutku przechodzimy do leżenia bokiem, podpierając się na ramieniu, przejdź do siadu skrzyżnego przodem do mnie. Ułóż dłonie na kolanach, usiądź wygodnie, wyprostuj plecy, rozluźnij barki. Opuść głowę delikatnie w przód, rozciągając mięśnie karku i powoli przenieś głowę do boku, raz w jedną, raz w drugą stronę, nie odchylając głowy do tyłu. Za każdym razem, kiedy opuszczasz głowę w dół, postaraj się przyciągnąć brodę odrobinę mocniej do mostka. Łopatki są ściągnięte do kręgosłupa, klatka piersiowa skierowana do przodu.
Zatrzymaj się po środku, wyciągnij ramiona w górę, zapleć dłonie i powoli zrób skłon raz w prawą, raz w lewą stronę. Oba pośladki są przyklejone do maty. Rozciągamy cały bok tułowia od biodra aż po żebro. Wydech w bok i wdech na środku. Powoli rozluźnij ramiona i zrób teraz skręt. Kierując głowę do tyłu, przenieś dłoń na przeciwne kolano, drugą dłoń do tyłu za biodro. Popatrz za siebie. Wydech, skręt i wdech, przenieś ramiona szeroko do boku. Wydech i wdech. Z wydechem duży skręt. Wdech szeroko i wydech. Powoli rozluźnij barki i przejdziemy teraz do klęku podpartego. Ustaw kolana na szerokość bioder, dłonie ustaw na szerokość barków. Wykonaj teraz koci grzbiet. Z wydechem zaokrąglij plecy, schowaj głowę, przyciągnij miednicę. Wdech nosem, ruch odwrotny, plecy wklęsłe, wysoko głowa, zadrżyj pośladki do góry. Z wydechem mocno napnij brzuch, rozciągnij mięśnie grzbietu i łopatki od kręgosłupa. Wdech nosem, napnij grzbiet, rozciągnij brzuch, otwórz klatkę piersiową. Wydech ustami, opuść głowę nisko, ściągnij miednicę. Wdech nosem, otwórz klatkę, popatrz do góry, zadrżyj pośladki. Długi wydech i długi wdech. Zatrzymaj się na środku, wyciągnij jedno ramię do góry, wdech. Z wydechem zrób skręt, schowaj ramię pod klatką piersiową, opuść bark i głowę na matę. Wróć na środek i zmień ramię. Wyciągnij długi wdech, z wydechem zrób skręt. Bark i głowa na matę.
I powtórz. Ramię do góry, wdech. Z wydechem zrób duży skręt. Postaraj się jeszcze mocniej przenieść ciężar ciała na bark i głowę. Wróć na środek. Zmień ramię. Wdech i wydech. Duży skręt. Długi wdech nosem i wydech ustami. Powolutku ostatni raz. Wdech i wydech. Wróć na środek. Ułóż dłonie na szerokości barków i przenieś teraz biodra do boku, raz w jedną, raz w drugą stronę. Postaraj się również przenieść barki w tą samą stronę co biodra. Napinasz raz jeden bok ciała, raz drugi. Przeciwny bok mocno się rozciąga. Wydech i wdech. Wydech ustami i wdech nosem. Zatrzymaj się po środku, zadrzyj palce stóp, napnij brzuch, unieś biodra do góry, odrywając kolana. Podejdź stopami odrobinę bliżej do przodu, ściągnij mocno łopatki do kręgosłupa i teraz naprzemiennie kierujemy jedną piętę w dół, drugą odrywamy. Kiedy pięta schodzi w dół, prostujesz nogę, kiedy pięta unosi się do góry, uginasz ją mocno w kolanie, a kolano przyciągnij do klatki piersiowej. Wysoko miednica, nisko głowa. Pamiętaj, ruchy są delikatne, płynne. Nie rób nic na siłę, tylko do uczucia delikatnego rozciągania. Ugnij teraz obie nogi w kolanach i postaraj się opuścić klatkę piersiową jak najniżej w dół w kierunku maty. Jeśli możesz, opuść pięty jeszcze niżej. W tej pozycji delikatnie kołyszymy biodrami na boki, raz w prawą, raz w lewą stronę. Wydech i wdech. Podejdź stopami odrobinę dalej do przodu. Stań teraz na samym początku maty. Puść luźno tułów do przodu. Opuść głowę i rozluźnij kark.
Złącz przedramiona i chwyć za łokcie, nogi są delikatnie ugięte w kolanach i wykonaj teraz tułowiem wahadło, przenosząc tułów raz w jedną, raz w drugą stronę. Głowa luźno zwisa, mięśnie karku są rozluźnione. Puść ciężko łopatki od kręgosłupa. Wydech i wdech. Zatrzymaj się po środku, opuść dłonie na matę i przenieś teraz jedną nogę daleko w tył, opierając stopy tylko na palcach. Przeciwne ramię wyciągnij za siebie i popatrz na swoją dłoń. Powoli wróć, opuść kolano i wyciągnij ramiona do góry wysoko do sufitu, nisko opuszczając biodra. Opuść dłonie na matę, zadrżyj stopę i zmień nogę. Prosta w tył. Wyciągnij ramię daleko do tyłu, otwórz klatkę piersiową, ściągnij łopatki. Opuść dłoń i wyciągnij ramiona wysoko w górę. Długi wdech, nisko biodra. Opuść dłonie na matę, wróć stopą i zmień nogę. Przenieś daleko w tył, opuść kolano i przeciwne ramię mocno w tył. Otwórz klatkę piersiową. Wróć na środek i wdech, wyciągnij się wysoko do góry. Z wydechem rozluźnij i opuść dłonie na matę. Ostatni raz zmień nogę, przenieś daleko w tył, opuść kolano i przenieś ramię do tyłu, otwórz klatkę piersiową. Wróć i wdech, wyciągnij się wysoko do góry. Popatrz do sufitu. Z wydechem opuść dłonie, zadrżyj stopę, wróć na środek i puść luźno tułów. Rozluźnij mięśnie grzbietu. Pozwól, żeby cały kręgosłup, kręg po kręgu, luźno zwisał w dół. Wdech i wydech.
Zrób tutaj wdech i na wydechu kręg po kręgu powoli wróć do góry. Na końcu barki, głowa. Rozluźnij. Zrób jeszcze kilka swobodnych wdechów. Bardzo dziękuję Ci za wspólny poranek. Daj mi koniecznie znać w komentarzu, jak się czujesz, albo po prostu napisz dzień dobry. Życzę Ci pięknego dnia. Dzięki i do zobaczenia następnym razem.